Witajcie. Moi drodzy, na dzisiejszej lekcji nauczymy się w jakiś sposób zaprogramować duszka tak, żeby podążał za strzałkami. Najczęściej zwróćcie uwagę, jak gracie w gry, to bardzo często korzystacie ze strzałek. I my dziś coś takiego podobnego zaprogramujemy. Żeby nasza scena ładnie wyglądała, dodamy sobie ładne tło. Niech to będzie tło pod wodą i dwa duszki. Niech to będzie, jeden z nich to będzie nurek, a drugi z nich to będzie rybka. Gdzie ta rybka? Może zobaczmy zwierzęta, szybciej znajdę. O, jest. Ok, teraz sobie tylko dostosuję wielkość tej rybki, żeby ryba nie była większa od człowieka. O, właśnie to zrobiłam. Zmniejszyłam człowieka, widzicie? Zamiast zmniejszyć rybkę, zmniejszyłam człowieka. Trzeba jednak zwracać uwagę na to, co mamy kliknięte i zaznaczone. Ok, myślę, że taka wielkość może być. W porządku. Teraz napiszemy skrypt dla właśnie nurka, taki, żeby podążał za strzałkami. Kiedy klawisz strzałka w górę naciśnięty, wybieramy z ruchu, nie z ruchu, no z ruchu, nie z wyglądu, tylko z ruchu. Ustawiamy kierunek i tutaj wystarczy sobie sprawdzić. O właśnie, na górę. Przesuwamy strzałkę w górę. Wtedy każemy się przesunąć temu nurkowi o dziesięć kroków. Zobaczę, jak to działa. Strzałka w górę. Ok, działa. No to teraz tak, żeby nie tworzyć osobno na nowo wszystkiego zdarzeń, potem ruchu yy, z bloczków stąd, to ja już wiem, że drugi skrypt będzie wyglądał bardzo podobnie, dlatego go po prostu zduplikuję. Prawym przyciskiem myszy klikam na ten skrypt, tylko musicie uważać jeszcze właśnie a propos duplikowania. Aha, właśnie, jak chcemy coś usunąć, to wystarczy, że przejedziemy tym tutaj na lewą stronę. Jeżeli kliknę w tym miejscu duplikuj, to zobaczcie, zduplikują mi się tylko dwa ostatnie klocki. Jeżeli zduplikuję na ostatnim klocku, to zduplikuje mi się tylko ten jeden. Więc żeby wszystko skopiować, muszę zduplikować na tym, który jest u samej góry. Czyli prawy przycisk myszy, duplikuj. I teraz wystarczy tylko, że zmienię strzałki w górę na strzałkę w dół, z kierunku z góry na kierunek dół. O, i teraz sprawdzam, już ten nurek będzie jeździć w dół. Pływać, nie jeździć, poruszać się właśnie. Duplikuj.
Strzałka w prawo i kierunek w prawo. Mhm. I sprawdzam. Jest OK. I ostatni raz duplikuję. Strzałka w lewo i kierunek w lewo. Wszystko byłoby super, gdyby nie to, że na przykład w tym momencie nasz duszek porusza się do góry nogami. Pamiętacie, na ostatnim, w ostatnim odcinku było też autko, które poruszało się do góry nogami. Co trzeba było zrobić? Wystarczyło wstawić kierunek, ruch obrotu prawo, lewo i już powinno wszystko działać prawidłowo. Dobra. Teraz zajmiemy się skryptem dla rybki. Bo oprócz tego, że ten nurek się już porusza ładnie za strzałkami, to chcemy, żeby rybka w momencie, jak nurek ją złapie, to żeby ona zniknęła. Więc piszemy sobie skrypt zielonej flagi. Kiedy kliknięto zieloną flagę dla rybki, przypominam. <clears throat> I ten skrypt będzie wyglądał następująco. Zawsze, chcemy, żeby się to działo zawsze, kiedy, jest taki warunek, jeżeli, i w czujnikach będziemy mieć, jeżeli ten nurek będzie dotykał tą rybkę, czyli jeżeli w tym przypadku rybka będzie dotykać nie wskaźnika myszy, tylko będzie wskazywać, zobaczcie, jakbyście nie wiedzieli, jak się ten nurek nazywa, to mogliśmy mu zmienić tutaj nazwę na nurek, o, albo zwrócić uwagę, jak, jaka jest tutaj nazwa podana, przeczytać sobie. Tu jest akurat w tym momencie nurek, bo zmieniłam, a tu jest po prostu fish. Ok. Wtedy ukryj. Ok. Czyli klikam zieloną flagę i teraz strzałkami próbuję dopłynąć do rybki i zobaczcie, zniknęła. Jeżeli jeszcze raz kliknę zieloną flagę, no to niestety moja gra się skończyła, nic się więcej nie dzieje, prawda? A szkoda, mogę ją sobie usprawnić troszkę. Po prostu za każdym razem, jak kliknę na zieloną flagę, o, to rybka się pokaże. Widzicie? Mało tego, ja zrobię teraz jeszcze coś takiego fajnego, że tę rybkę gotową z tym skryptem zduplikuję. I jeszcze, już są trzy, i jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. Mogę zrobić, mogę sobie zrobić cały ocean takich rybek, nawet różnych.
Na przykład tej rybce mogę dodatkowo zmienić kostium. Tej rybce również mogę zmienić kostium i tej rybce, która to była, tej rybce zmienimy kostium na taki. Ok. Włączam zieloną flagę i łowię rybki. Pamiętajcie, żeby zrobić coś podobnego według własnego pomysłu e, albo zainspirować się jeszcze jakimiś pomysłami, można, nie wiem, iść do lasu i zbierać grzyby. Mo- można, może to jeżyk zbierać jakieś jabłuszka, cokolwiek. Na następnych y, lekcjach y, wprowadzimy sobie, moi drodzy, zmienną i nauczę Was jeszcze zliczać y, złapane, złapane elementy. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.